Jesteśmy teraz w Nafplio, na terenie twierdzy Palamidi, największej twierdzy górującej nad całym miastem Nafplio, które zawdzięcza bardzo wiele Włochom. To właśnie Włosi stworzyli tą twierdzę na przełomie siedemnastego osiemnastego wieku. W tle widzimy turecką fortyfikację Ickale, a jeszcze za nią na małej wysepce Burcji. To właśnie Burcji odpowiadało za bronienie portu, strategiczne miejsce, z którego były rozciągnięte wielkie łańcuchy broniące wejścia do portu. W tle widzimy panoramę pięknego miasta Nafplio, które w latach tysiąc osiemset dwadzieścia dziewięć do tysiąc osiemset trzydzieści cztery było stolicą młodego, niepodległego państwa Grecji. To właśnie tutaj mieszkał pierwszy prezydent Grecji, Janis Kapodistrias.
Nazwa miasta Nafplio pochodzi od imienia mitycznego Nafpliosa, syna Posejdona, który był królem wyspy Eubea. Miał on syna Palamedesa. Sam Palamedes był znany ze swojego sprytu i przebiegłości i swoją inteligencją dogonił Odyseusza. Gdy był potrzebny Odyseusz na wojnie trojańskiej, to właśnie on wybrał się na wyspę Itaka, by go ze sobą zabrać. Natomiast w tamtym okresie Odyseusz bardzo nie chciał pozostawić swojej żony ukochanej Penelopy i swojego nowonarodzonego syna. Dlatego też udawał obłąkanego. Ale Palamedes postanowił go przechytrzyć. Wyrwał Penelopie nowonarodzonego Telemacha i rzucił go pod pług, którym Odyseusz orał pole. I w ten sposób wyszło na jaw, że Odyseusz wcale nie jest niezrównoważony.